Zaraz co? Ej, ja nie śpię. Dzisiaj będzie kolejne komentowanie Moja Niesamowita Historia, gdyż chcieliście z tego serię. Przenieśmy się tylko w jakieś ładniejsze miejsce. Znikaj, króliku. Przechodzimy do oglądania. Jestem lunatyczką, przydarzyło mi się coś naprawdę niebezpiecznego.
Hejka!
Tu Lenka.
Jestem lunatyczką. Jeśli mało wiecie o lunatykowaniu, to z mojej historii dowiecie się więcej.
Nie wiedziałem, że lunatycy robią takie oczy. No ale ja się nie znam, oglądamy dalej.
Każdy może lunatykować, jednak najczęściej są to dzieci i nastolatkowie. To, że jestem lunatyczką, odkryliśmy, gdy miałam osiem lat. Pewnej nocy weszłam do sypialni rodziców i obudziłam mamę, potrząsając ją. Kiedy próbowała zrozumieć, o co chodzi, mocno ją uderzyłam.
Postawmy znicza dla policzka jej mamy.
Kiedy wychodziłam, mówiłam rzeczy typu:
Militarne przedszkola!
Moi rodzice od razu wstali i poszli za mną. Najpierw sprawdzili mój pokój. Kiedy zobaczyli, że mnie tam nie ma, zaczęli szukać po całym domu, ale nie mogli mnie znaleźć. Trochę się więc zmartwili. Zgadnijcie, gdzie mnie znaleźli.
W łóżku przyjaciela z klasy.
W wannie. Początkowo mnie tam nie zauważyli, bo położyłam się w wannie i zasunęłam zasłonę. Kiedy mój tata w końcu odciągnął zasłonę, zobaczył, że śpię w wannie. Niestety moja mama przechodziła cały tydzień z podbitym okiem.
Niestety dla niej.
Powiedziała mi chyba, że wpadła na drzwi. Prawdziwą wersję opowiedziała mi dopiero w zeszłym roku, ze śmiechem. Oczywiście było mi przykro, że ją pobiłam, ale w porównaniu z innymi rzeczami, które mi się przydarzyły z powodu lunatykowania, ten incydent był całkiem niewinny. Szczególnie z tą jedną, która wydarzyła się pewnej nocy.
Spędziłaś całą noc z kolegą, lub weszłaś do wanny z gorącą wodą, jak jedna z postaci w pewnym odcinku.
Nabawiłam się poparzeń drugiego stopnia na plecach, rękach i szyi. Następnego dnia pojawiły się pęcherze.
Pewnie się ze mną zgodzicie, kiedy o tym usłyszycie, ale pozwólcie, że najpierw opowiem wam trochę więcej o lunatykowaniu.
Pozwólcie, że troszeczkę przewinę, bo sądzę, że nie chcecie o tym usłyszeć. Chociaż co ja tam wiem macie.
Widzieliście lunatyków w filmach? Chodzą jak zombie z wyciągniętymi przed siebie rękoma. To fikcja.
Raczej działa to tak, że jeśli śnisz o byciu zombie, to zachowujesz się jak zombie, ale ja nic o tym nie wiem, więc nie mi oceniać, proszę mówić dalej, pani prezenterko.
Niektórzy podczas lunatykowania jedzą, a nawet godzinami prowadzą samochód.
Jak prosto i bezboleśnie zginąć.
Mówiono mi, że podczas lunatykowania mam oczy jak lalka.
Właśnie wygrałaś casting do ludzkiej Annabelle.
Zjem cię.
Dzięki pamięci jestem w stanie chodzić w ciemności, jakby było jasno.
A a a. Ciekawe kto świecił tak latarką?
Na przykład z łatwością odnajduję drzwi. Raz wynajęliśmy dom na wakacje. Lunatykowałam tam już pierwszej nocy. W domu w moim pokoju drzwi są po lewej stronie łóżka, a w tym domu były po prawej. Nie znałam przestrzeni zbyt dobrze, więc poszłam na lewo. Rodzice obudzili się na dźwięk drapania dochodzący z mojego pokoju i pobiegli do niego. Drapałam ręką po ścianie, szukając drzwi. Moje paznokcie robiły niezły hałas.
Masz mocne paznokcie, skoro wyrzeźbili takie rysy i...
Lekarze zazwyczaj określają lunatykowanie jako zaburzenie zachowania.
Ale wygibasy X D D D D.
Lunatykowanie jako zaburzenie zachowania, a nie chorobę. Nadal nie wiedzą, co je powoduje. Jednak są prawie pewni, że to genetyczne. Jeśli więc lunatykujesz, to w twojej rodzinie najprawdopodobniej jest też inny lunatyk. U mnie jest to...
Pies.
Trochę wam ominę, jeśli chcecie wiedzieć co tam było, zobaczcie opis. Dobra, możemy recenzować dalej.
Chcę jeszcze powiedzieć wam o budzeniu lunatyków.
Okej, mam nadzieję, że będzie spoko historia.
Wiele osób myśli, że jeśli obudzi lunatyka, to ten na skutek szoku umrze. Tak, ludzie naprawdę w to wierzą.
Dzięki za info. Chociaż troszeczkę myślałem, że powiesz, iż naprawdę po obudzeniu lunatyka ten umrze.
Nie wiem, kto to wymyślił. Jednak z pewnością jest to miejska legenda. Interesuję się lunatykowaniem od dawna i nie słyszałam o ani jednym przypadku, aby ktoś umarł, bo go wybudzono. Jednak to prawda, że obudzony lunatyk może być zagubiony, a nawet agresywny. Dlatego nie zaleca się tego robić. Zamiast tego lunatyka najlepiej ostrożnie zaprowadzić do łóżka i pomóc mu się położyć. Moi rodzice to wiedzą, dlatego nigdy mnie nie budzili. Ale ja sama raz się obudziłam. Krótko wam o tym opowiem.
Okej.
Moja mama od lat robi zsiadłe mleko.
Zjem cię.
Poszłam prosto do kuchni. Wzięłam pojemnik ze zsiadłym mlekiem i postawiłam go na podłodze. Potem zdjęłam pokrywkę i weszłam do środka. Nie mam pojęcia, dlaczego to zrobiłam. To jedyna zaleta bycia lunatykiem.
Nikt cię nie ocenia, bo robisz to nieświadomie.
Powiadasz jedyna?
Tamtej nocy po skończeniu robienia nie wiadomo czego ze siadłym mlekiem, postanowiłam wrócić do łóżka. Lecz stopę miałam nadal w mleku, więc poślizgnęłam się i upadłam.
Zostawmy znicza dla naszej prezenterki.
Postanowiłam wrócić do łóżka, lecz stopę miałam nadal w mleku, więc poślizgnęłam się i upadłam. I tak się obudziłam. Kiedy z bólem otworzyłam oczy,
Wstaję. Kurwa.
Na szczęście nie uderzyłam się w głowę. Czułam, że mam mokre stopy. Dotknęłam ich, bo kostki były w jogurcie. Mój szok trwał dobre piętnaście czy dwadzieścia sekund. Jednak, jak widzicie, nadal żyję, mimo tego, że obudziłam się w wielkim szoku. Myślę, że już dobrze rozumiecie lunatykowanie. W końcu mogę wam opowiedzieć o najniebezpieczniejszej, najgłupszej i najśmieszniejszej historii związanej z lunatykowaniem.
Ej, jakim cudem ten śmiech nie brzmiał tak sztucznie jak w prawdziwych historiach?
<laughs> Zacznę od tego, że w moim pokoju stoją teraz dwa łóżka. Jedno moje, a jedno mojej mamy. Śpi teraz ze mną w pokoju. Musiałyśmy usunąć z niego wszystkie inne rzeczy. Na okno założyłyśmy specjalną blokadę. Przed spaniem zamykamy też drzwi na klucz. Moja mama trzyma klucz przy sobie. Jak myślicie, dlaczego rodzice podjęli tak drastyczne środki?
Okradłaś sąsiadkę i teraz jesteś w więzieniu.
Dlaczego tak się nagle zmartwili, mimo że lunatykuję już od lat? Zrozumiecie, kiedy opowiem wam, co się stało dwa i pół miesiąca temu.
Czekajcie, czemu wszystkie te miesiące mają po trzydzieści dni? Ona powinna bardziej mówić tak.
Żyję w świecie, w którym nawet miesiące nie są poprawne.
Lunatycy nie lunatykują co noc. Badania spekulują, co wywołuje lunatykowanie. Jednak wszystko zależy od konkretnej osoby. Ja zazwyczaj lunatykuję ze stresu. Na przykład po przeprowadzce do nowego mieszkania, po kłótni rodziców albo przed ważnym sprawdzianem. Historia, którą zaraz opowiem, wydarzyła się po bardzo stresującym dniu.
Mój tata puścił bąka w pracy, i każdy pokazywał na niego palcem.
Pierwszy raz w życiu widziałam, jak płacze. Nie mógł pogodzić się z tym, co się stało. Jego stan bardzo mnie zasmucił. Tej nocy długo nie mogłam zasnąć. Wiele godzin płakałam, aż padłam ze zmęczenia.
Zjem cię.
Kiedy się obudziłam, byłam w innym domu.
Czyżby serio moja paplanina się sprawdziła?
W łóżku ze sparaliżowaną osiemdziesięcioletnią kobietą.
Boże, ona nawet osiemdziesięciolatce nie odpuści.
Nawet nie wiecie, jak się przeraziłam. Była pierwszą osobą, którą zobaczyłam po otwarciu oczu.
Nie zapłaciłaś za wczorajszą pizzę.
Patrzyła na mnie szeroko otwartymi, niebieskimi oczami.
Bardziej szarymi z lekkim błękitem iks de de.
Nie mogła zareagować, ponieważ nie mogła ani mówić, ani ruszać się, jednak wiedziałam, że jest tak samo przerażona jak ja. Następnego dnia zamieniliśmy się z tatą w detektywów i ustaliliśmy wydarzenia poprzedniej nocy.
Czyli w tej historii istnieją dwa Sherlocki Holmesy.
Okazało się, że wystarczyły trzy kroki i znalazłam się w łóżku obok pani
Gessler.
Krok pierwszy.
Kopniak od ojca.
Ustaliliśmy, że wyszłam z łóżka koło czwartej trzydzieści rano. Rodzice twierdzą, że rano moje drzwi były zamknięte, czyli nie chodziłam po domu.
Kiedy lunatykowałam, otworzyłam drzwi ojcu. On kazał mi iść do okna i kopnął mnie tak mocno, że spadłam z bardzo wysoka.
Spadłam na markizę poniżej, a potem pofrunęłam na parasol na patio pizzerii, jakbym skakała na trampolinie.
W prawdziwym życiu już byś umarła.
Wtedy już chyba nie spałam, bo pamiętam, jak uderzałam w parasol. W tym stanie trudno mi odróżnić sen od rzeczywistości, także myślałam, że to sen. W sumie była to naturalna reakcja, bo to, co się działo, było całkiem nadzwyczajne.
W Moja niesamowita historia wszystko jest nadzwyczajne.
Część z tych upadków nagrały kamery z pobliskich sklepów. Nagrania wyglądają jak rodem z hollywoodzkich filmów.
Jeśli mają taką samą animację i wygląd postaci, to coś mi się nie wydaje, by było to rodem z hollywoodzkich filmów. Ale wiemy, że będziesz w przyszłości kaskaderką.
Krok drugi. Szalony bieg.
Normalnie szybka i wściekła.
Jak się okazało, w pizzerii na nocnej zmianie pracował
Mysza! Jeleń!
i zobaczył mnie, dziewczynę, która bezpiecznie wylądowała dzięki markizie i parasolowi i która spała jak dziecko na chodniku.
Oby tylko to nie był gwałciciel również.
Sprawdził mi puls, by stwierdzić, czy żyję. W tym momencie otworzyłam oczy i zanim zorientował się, co się dzieje, zaczęłam biec, a on zaczął biec za mną.
To pułapka.
A wcale, że nie.
Totalnie pułapka.
Wcale nie.
Jak mówię, że pułapka, to chyba wiem, co mówię.
Niech wam będzie pułapka.
Krzyczał.
Do Lewiatana jeden krok!
Pewnie się bał, że wpadnie w tarapaty, ponieważ przebywał w kraju nielegalnie. Przez jakiś czas biegłam, a on mnie gonił. W końcu dał za wygraną, bo miał nadwagę i się zmęczył.
Cały czas biegł, ale efektów jak nie było, tak nie ma.
Dacie wiarę, że biegłam śpiąc?
Nie damy wiary.
I w końcu krok trzeci. Wejście do mieszkania przez okno. Tutaj niestety brak świadków. Lokatorzy mieszkania, do którego weszłam, mówią, że ich kot
Bluszczowa sadzawka.
latem wchodzi i wychodzi tym oknem. Kot korzysta z okna pani Krawczyk, bo zawsze jest otwarte. Jednak tej nocy to nie z niego skorzystała.
Bluszczowa sadzawka.
Nie wiem, jakim cudem mi się to udało, ale wspięłam się przez okno i poszłam prosto do łóżka. Pani Krawczyk się obudziła, ale nie mogła zareagować przez swój paraliż. Jak widzicie, moja mama ma dobry powód, by spać w moim pokoju. Zamki też są tam nie bez powodu.
Czyli jest w więzieniu za nielegalne wtargnięcie się do domu sparaliżowanej osiemdziesięciolatki.
Dzięki za wysłuchanie. Jeśli chcecie wysłać nam swoją historię, adres znajdziecie w opisie pod filmem.
Pa!
Chwila, to już koniec. Wow, w końcu. X D. A więc żegnam się z wami, sadzę, że jak na pierwszy odcinek tych historii jest w sumie dobrze, na pewno lepiej od prawdziwych historii, które odcinki możecie oglądać na nowym kanale, Prawdziwe Historie Reuploady.
Był ostatnio zaobserwowany w Wietnamie, choć naukowcy myśleli, że już dawno wyginął. Znany również jako kanczy srebrnogrzbiety, myszo jeleń. Zagrożony wyginięciem myszo jeleń. Najmniejszy przeżuwacz świata myszo jeleń. Mama, mama, ma małe nóżki, a do tego duży tułów. Ma kopytka i twarz jak gryzoń, myszo jeleń. Zagrożony wyginięciem myszo jeleń. Najmniejszy przeżuwacz świata myszo jeleń. Nie pomyl go przypadkiem z sarną myszo jeleń. Myszo jeleń.